Dzień dobry. Ja dzisiaj w rozkładzie miałam zrobienie Facebooka Live'a, a że mam <laughs> też w rozkładzie sprawdzenie książki i naniesienie poprawek. Też jakie straszne rzeczy piszę po okładce. Więc pomyślałam, że zrobię wam Facebooka Live'a, jak będę nanosiła poprawki. Więc jeżeli będziesz miała ochotę zostać ze mną na dłużej, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Będziemy przechodziły przez książkę. A ja przypominam, że tą książkę możesz pobrać darmowy rozdział na zielonydetox.pl/książka, a książkę można zamówić już na zielonydetox.pl za 69 zł w przedsprzedaży i książka będzie do końca miesiąca dostarczona. Jeszcze patrzę, czy jestem. Dajcie mi znać od 0 do 10, czy mnie słychać, bo jestem na słabszym internecie. Co się u nas dzieje z takich rzeczy sklepowych? Mamy promocję na Pau darco i kurkuma i widziałam, że korzystacie z niej śmiało. Mamy zestaw na herbatę, czyli 5 herbat na sklepie za 59 zł. Tylko uwaga, herbata ma datę ważności do końca czerwca. Mamy zestaw na Andrographis i Omega i zestaw na Andrographis i olejek. I słuchajcie, od poniedziałku już są w sklepie, ale w poniedziałek będziemy mieli już je fizycznie. Nasze probiotyki wróciły. Udało się doprodukować kolejną transzę probiotyków bez konserwantów, probiotyków 2 w 1, czyli prebiotyki i probiotyki. Zachęcam Cię bardzo serdecznie do sklepu, żeby je sobie zakupić. I chyba sklepowych rzeczy to tak mniej więcej tyle. Jeszcze zerknę, nie wiem, czy tutaj będę miała jakiś zasięg, ale wydaje mi się, że to tyle. Na Allegro oczywiście jest promocja na Hydromoc, czyli magiczny proszek i można to upolować 20 zł taniej, więc zachęcam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Po prostu musisz wpisać zielony detoks na Allegro i Hydromoc i na pewno to znajdziesz. Z sklepowych rzeczy to, co widziałam i to, co <laughs> nie umknęło mojej uwadze, to to, że mój team kreatywny nie wyłączył Pau darco w proszku, może dlatego, że jest kreatywny i za kreatywny. Nie wyłączył Pau darco w proszku, więc widziałam, że ta cena jest 99 zł i bardzo bym prosiła, żeby ktoś to wreszcie zrobił. A oprócz tego jeszcze jest to better.pl, czyli wszystkie produkty Better Health, właściwie betterhealth.pl, wszystkie produkty Better minus 11% taniej i na betterhealth.pl jeszcze widziałam, że jest ustawiona darmowa wysyłka, więc możecie to dzisiaj jeszcze na pewno do końca dnia zgarnąć. I na Zielonym Detoksie też nikt widziałam, że na weekendzie cen nie podnosił, więc ceny będą minus 11% do końca dnia. Myślę, że dziewczyny jak przyjdą w poniedziałek do pracy, to zrobią. To co, śmigamy do książki. Może pokażę Ci coś w środku tej książki. Jak masz do mnie jakieś pytania, to trochę nam to zajmie. <laughs> Generalnie sprawdzenie tej książki ma kilkaset stron. Myślę, że zrobimy tylko małą część. Piję im napar imbirowy z trochę <laughs> z odrobinką czarnej herbaty i z kardamonem w nasionkach. Jest naprawdę spoko. A napar imbirowy, czyli ścieram imbir na tarce. No dobrze, mogę Wam pokazać coś fajnego. Mam kwitnącą brzoskwinię i już tak naprawdę sztosik jest, już odliczam dni i mam zawiązki truskawek. Już Was przerzucam na drugą stronę. Uwaga. Okej. Hop, siup.
O, proszę bardzo, to jest kwitnąca brzoskwinia. Musisz przyznać, że sztosik. Daj znać, jak Ci się podoba. Dobra. Czekajcie, ustawię Was. Jeszcze nie widzę Waszych pytań. Potem będę na nie zerkać jakoś tak realnie. Dobra, myślę, że tak widzicie trochę, nie za dużo, ja też nie widzę za dużo od Was. No dobra. Mamy główną stronę. No to tutaj już zaznaczyłam, że chcę, żeby logo Zielonego Detoksu powędrowało tutaj, a wydawnictwo będzie na drugiej stronie. Mamy już numer na tą książkę, więc byliśmy w stanie zarejestrować własne wydawnictwo, a to też zrobiłam notatkę Monice, żeby przygotowała logo, żeby nie był taki zwykły napis wydawnictwo Zielonego Detoksu, tylko właśnie, żeby było logo. No i tutaj, tak jak widzisz, nabazgroliłam strasznie dużo. I jest tak. Cześć, mam na imię Joanna, przyjaciele nazywają mnie Joanną z Zielonego Detoksu. Zauważyłaś, że raz nabyta choroba z wiekiem tylko choroba zostaje z nami na zawsze i z wiekiem tylko zwiększamy ilość leków. Nie wiem, czy to jest po polsku leków. Mówi się, że nie da się ustalić przyczyny choroby albo że jest dziedziczna. Dobra, to chyba jest ok. Dobra, nie wiem, czy Monika będzie dawała radę, bo ona... Ops. Dobra, jakby coś, to będę pomagać. W rzeczywistości nikt nie uczy nas, jak pomagać naszemu organizmowi, aby z choroby wyjść. Mam dla Ciebie tą książkę, abyś mogła pomóc sama sobie i Twoim najbliższym. Nie wiem, to tak brzmi strasznie górnolotnie. <laughs> No dobra, idziemy dalej. Przypominam, że możecie pobrać darmowy rozdział z tej książki na zielonydetox.pl, łamane, taki slash na książkę, albo już zamówić wersję drukowaną, która będzie pod koniec maja. No i tutaj jest spis treści. W ogóle będziemy to zmniejszać, żeby czcionka była mniejsza, bo mi się na przykład ciężko czyta, jak jest taka duża czcionka i też brzydko to wygląda na stronie. No tutaj zrobiłam takie jakieś maleńkie poprawki. Na przykład, czy pasożyty mogą powodować poronienia, a ja bym chciała, żeby było, czy pasożyty mogą powodować trudności w zajściu w ciążę, nie? Bo to też bardzo mało się o tym mówi. Jakie są korzyści z detoksu? Zobaczcie, dwa razy rozdział był podobnie nazwany. Korzyści płynące z odrobaczenia detoksu i jakie są korzyści z detoksu, więc nazwiemy to detoks. Kiedy warto go przeprowadzić? Myślę, że to jest ważne, żeby to wiedzieć. Gruntowne oczyszczanie i etapy. To jest to, chyba z czego ja zostałam sławna troszkę, że mówiłam Wam o kolejnych poziomach oczyszczania. Bo teraz Wam mówię najwięcej o odrobaczaniu, ale oprócz odrobaczania jest oczyszczanie wątroby, oczyszczanie limfy, oczyszczanie stawów, także tego jest bardzo dużo, ale zauważyłam, że większość osób zatrzymuje się na oczyszczaniu układu pokarmowego, niewiele osób decyduje się na oczyszczanie wątroby, dlatego że już widzą tak diametralną poprawę w samopoczuciu, że nie mają potrzeby, no bo przechodzą przez kolejne wyrzeczenia, żeby oczyścić kolejne organy. To tak, no, tyle bym powiedziała.
No dobra, to czytam na głos, <laughs> żebyście się nie nudzili. Moje doświadczenia z detoksem. Cześć, mam na imię Joanna, przyjaciele nazywają mnie Joanną z Zielonego Detoksu. Mówią o mnie, że jestem energiczną, zakręconą pasjonatką zdrowia i pomagam ludziom, ale powiedzmy sobie wprost, nie było tak zawsze. Nie wiem, czy to nie powinno być nie zawsze tak było. Nie zawsze tak było. Nie wiem, czy było, powinno być na końcu zdania, ale na razie tak zaznaczę. A potem to będzie przechodziło jeszcze jedną kontrolę. Kiedy kończyłam studia na Politechnice Warszawskiej, najważniejsza była dla mnie kariera. Nie wyobrażam sobie siebie dbającej o zdrowy tryb życia. Biegałam z jednej pracy do drugiej, jedzenie i rodzinę widziałam tylko w przelocie. No to spacji brakuje. Nie piłam wody na czczo, a choroby leczyłam antybiotykami. Jednym po drugim. Do dziś, bo to jednym po drugim jest bez sensu. Do dziś pamiętam, że brałam, że w sezonie jesienno-zimowym brałam jeden antybiotyk po drugim. Po drugim. Może umówmy się tak, że będziemy robiły jedną stronę, a potem będę patrzyła na wasze komentarze i pytania. Ja mam katar, za co przepraszam, ale to dlatego, <laughs> że zasnęłam na trawie. A nie jest tak ciepło, jakbym chciała. Dobra. Jak to się stało, że moje życie tak bardzo się zmieniło? Kiedy moja mama zaczęła mieć problemy zdrowotne, zainteresowałam się zdrowym odżywianiem, sokoterapią, wpływem psychiki na zdrowie i gruntownym oczyszczaniem organizmu. To chyba trzeba dodać, że lekarze nie umieli jej pomóc. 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 Mieli. Tutaj chyba jeszcze musi być. I zachorowała na raka. Na raka. Sokoterapią, ziołami chyba jeszcze. Dobra. I to powinno być tutaj, uważam.
Pojawiły się liczne pytania. Kropka. Dlaczego skuteczność chemioterapii oznacza w praktyce przedłużenie życia pacjenta tylko o 3 miesiące i dotyczy nie więcej niż 5% chorych? Czy na pewno rozumiesz, co te procenty oznaczają w praktyce? To znaczy, że maksymalnie 5 osób na 100 ma przedłużone życie przez chemioterapię. Słabo, co? Dlaczego lekarze zamiast leczyć przyczynę choroby przepisują nam kolejne recepty, z których korzyści mają firmy farmaceutyczne, a nie nasze zdrowie? A gdy pada diagnoza nieuleczalna lub przewlekła, jesteśmy skazani na ciągłe wizyty w zatłoczonych aptekach, zatłoczonych przychodniach i aptekach. Czy zauważyłaś, że apteka jest teraz na każdej ulicy? Wmawia się nam, że raz nabyta choroba zostanie z nami na zawsze, twierdząc, że albo nie da się ustalić jej przyczyny, choroba autoimmunologiczna, lub upatruje się jej w genach, co jest w 100% wierutną bzdurą i jakoś pomija się dziedzinę wiedzy nazwaną epigenetyką, która mówi o tym, że stylem życia wpływamy na ekspresję, czyli odczytywanie genów, niezależnie od tego, jakie by one nie były. Bo też nie jest po polsku. Niezależnie od tego, jakie, czyli odczytywanie genów. No dobra, chyba nie ma sensu, wiecie, to za nic nie wprowadza. Genów, a to geny, a to nie geny, a to, jak są odczytywane, ma znaczenie. Ma znaczenie. Dobra. To jeszcze dojdę do końca. Czy to nie paradoks, że osoba, która zaczyna się leczyć farmakologicznie, z czasem bierze leków coraz więcej? Czy leki nie powinny jednak leczyć, a nie tylko niwelować symptomy choroby? Dla mnie to wszystko jest jak jakiś niesmaczny żart. Może trzeba powiedzieć, to, co nam się wmawia, brzmi jak jakiś niesmaczny żart. Stajemy się ofiarami dezinformacji, braku cierpliwości i zaangażowania, a często też niewiedzy, braku cierpliwości i zaangażowania lekarzy. Słuchajcie, ja się zastanawiam, czy mnie nie wsadzą do więzienia za tą książkę. Czasami mam takie myśli. Stajemy się ofiarami dezinformacji, braku cierpliwości i zaangażowania, a często też niewiedzy. Nikt nie uczy nas, jak pomagać naszemu organizmowi, by sam uruchomił swoje możliwości obronne i za pomocą swojego układu immunologicznego wychodził z chorób. No, to jest chyba w miarę. Dobra, już patrzę, co tam się u was dzieje.
Ups. Cokolwiek się dzieje. Coś się dzieje. Czekajcie, wezmę was w łapkę. Albo przerzucę was w drugą stronę. No dobra, jestem w takim looku weekendowym. Czekajcie, wyciągnę was troszkę wyżej. Dobra, od początku. Ops, ops. Jeżeli chodzi o tą książkę, to ona jest takim trochę moim lekiem, dlatego że bardzo dużo mówię ostatnio o suplementach, a nie samymi suplementami żyje człowiek. I oczywiście, że zioła są ultra ważne i mega ważne w tym, żeby wspomagały nasz organizm w wychodzeniu z różnych chorób, różnych problemów zdrowotnych. Przy obniżonej odporności bez ziół jest bardzo ciężko się z tego wydostać. I to bez takiej konkretnej ilości, na przykład całej garści dziennie. Ale tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o to, żeby nasz organizm wyprowadzić i wzmocnić do takiego poziomu, żeby to układ immunologiczny sobie ze wszystkim radził. I dla mnie początkiem tego wszystkiego była właśnie ta dezinformacja i to wmawianie nam, że lekarze są jedyną naszą deską ratunku i to tak trochę też odbierało nam sprawczość. To odbiera generalnie nam sprawczość, tak mi się wydaje. Okej. Tu Aneta pyta o glifosat. Aneto, napisz mi wiadomość, to ci odpiszę, bo to jest głębszy wywód. No dobrze, słuchajcie. Zrobimy jeszcze ze dwie strony, dobra? Ja będę śmigać. Przypominam wam tylko, że pomimo tej pięknej pogody zmienili nam trasę latania samolotów i latają teraz nad głową. Bo nie wiem, czy słyszeliście o strajku. W ogóle bardzo dużo się dzieje ciekawych rzeczy. W Zielony Detoksie pogadanki polityczne. Strajkują kontrolerzy lotów. Powiedzieli, że będzie... Oj, żeby tutaj nie przekręcić, ale chyba tylko 20% lotów latających, a że loty będą w ogóle puszczane między tylko 8 a 17, więc w ogóle będzie ciekawie na majówkę. Ale nie tylko to, jest krach na giełdzie amerykańskiej. SP500, czyli taki współczynnik giełdowy, spadł o ponad 11% w ciągu ostatnich 3 dni, więc idą aukcje, idą ETF-y, idą te wszystkie rzeczy w dół bardzo. To mówi się tak, że urwało się denko, <clears throat> czyli wiecie, po prostu krach totalny tej linii. No i taki spadek obserwuje się tylko raz na półtora roku. Także wszyscy jesteśmy ciekawi, co będzie dalej. No, dobra, słuchajcie, lecimy dalej, bo ja mam całą książkę jeszcze do przerobienia. Nie wiem, ile mi się uda dzisiaj przeczytać, mam nadzieję, że dużo. Chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, o której może nie wszyscy wiedzą. Może powinnam ją powiedzieć na początku. Ale nie ukrywam, że ta książka jest jedną z najlepszych rzeczy, która mi się przydarzyła w ostatnim półroczu. I pomimo tego, że widzicie bardzo dużo sukcesów w Zielonym Detoksie, to bardzo dużo projektów zawaliliśmy. I to, że nie udało się ich doprowadzić do końca, mi strasznie ciąży.
No, chciałabym, żeby wszystko, wiecie, było takie ekstraśne. I nawet mogę wam powiedzieć, jakie to projekty, jeżeli chcecie. W sensie, co się udało, co się nie udało. No, tak, dobra, słuchajcie, robimy tą książkę. W sumie to mogę wam poczytać, tak żebyście mnie widziały teraz. To będzie ciekawsze dla was. Patrzę w tą stronę, żebyście mnie elegancko. Dobra. Jeżeli macie jakieś pytania merytoryczne, to śmiało. Dobra. Zielony detoks powstał, bo moja mama zmarła. Czy zmarła na raka? Zmarła, bo nikt nam nie pomógł na początku. Nikt nam nie pomógł na początku, nikt nie powiedział, o co w tym wszystkim chodzi, a tak naprawdę to moja mama zmarła, bo zalała się w pracy. Nie dbała o dietę i suplementację, nie miała wsparcia, nikt nie kupił ziół, nie wziął za rękę i nie powiedział, nie jedz tego ciasta, ono ci nie służy. Słuchajcie, mocna to jest ta książka, w ogóle jest mocna. Bardzo dużo w ogóle się zastanawialiśmy, jaki ona powinna mieć wydźwięk. I ja powiedziałam tak na rozmowie z Edytą i Miłoszem, że ta książka musi być tak mocna, żeby wzruszyła i żeby popchnęła do zmian. Bo mi się wydaje, że jak jest nam wygodnie i nic strasznego się nie dzieje, to nie mamy takiego konia motywacyjnego do zmian. Dlatego bardzo dużo osób zaczyna dbać o żywienie, dietę, suplementację, w ogóle cokolwiek z takich rzeczy, kiedy im dzieci chorują. Bo jak oni sami chorują, czyli my jak sami chorujemy, to tak wiecie, no przechodzimy, nie? Nic tam się nie stanie, wyliżemy się, przeziębienie leczone trwa tydzień, nieleczone 7 dni i takie rzeczy, ale jak dzieci chorują, to dopiero tak zaczynamy w to aktywnie wchodzić i najgorzej jak dzieci chorują poważnie, czyli są właśnie jakieś atopowe zapalenie skóry, silne alergie pokarmowe, jeżeli są przerośnięte migdałki i to wtedy jest w nas taka siła, energia i moc sprawcza, żeby cokolwiek zmienić, ale jeżeli nie ma tego wstrząsu i nic strasznego się nie dzieje, to raczej tej siły sprawczej do zmian nie będzie. Dlatego tak bardzo chciałam, żeby ta książka była mocna. Czy mam teraz wyrzuty sumienia, że moja mama zmarła? Mam. Jednak nie biorę odpowiedzialności za życie mamy, ale chciałabym, aby nikt nie przechodził przez to piekło, przez które ja przeszłam z mamą. Dlatego opowiadam Ci aż tak wiele o profilaktyce, ziołach, o naszej kurkumie czy pau darco. I choć najbardziej na świecie chciałabym, byśmy wszyscy jedli warzywa, suplementowali się ziołami i uprawiali codzienne spacery, to umówmy się, że zwykle, dopóki zdrowie nam dopisuje, to o nie nie dbamy. Po prostu. Kurczę, ja wam mówię z pamięci to samo, co jest w książce. Co za potwierdzenie wiarygodności. Zgłaszacie się do mnie w 99% przypadków, jak się z tym zdrowiem coś zaczyna dziać. A dokładnie zaczyna się sypać. Czekajcie, muszę to jeszcze.
Sypać. Przypominam, że to, co teraz czytam, możecie pobrać za darmo na zielonydetox.pl/książka, zostawiając swój adres mailowy i na tego maila powinien przyjść rozdział książki. Jeżeli by nie doszedł, bo może wpadł do spamu, napiszcie do nas, po prostu wam prześlemy. A jeżeli ktoś już jest zdecydowany, to za 69 zł można zamówić książkę w przedsprzedaży. No dobra. Okej, lecimy dalej. Czy Justyna, która zmarła na nowotwór jajnika, mogłaby żyć i opiekować się swoimi dorastającymi dziećmi, gdyby widziała, jak ważna jest profilaktyka zdrowotna? Że jedyne zapobieganie chorobom ma sens? Że można to zrobić poprzez regularne oczyszczanie organizmu? Ja nie wiem, czy naprawdę strajkują, <laughs> bo tutaj są samoloty 3 minuty. Że można to zrobić poprzez regularne oczyszczanie organizmu wsparte suplementacją dobrej jakości ziołami, odpowiednią dietą i trybem życia? Myślę, że tak. I właśnie dlatego powstał Zielony Detox. Dlatego tak bardzo zależy mi na tworzeniu suplementów dobrej jakości, które są skuteczne i na tym, abyście mieli wiedzę, jakie procesy zachodzą w organizmie i jak sprawić, żeby nasz organizm był zdrowy. To na jest jakiejś dupy. Opowiadałam Ci wciąż o suplementacji kurkumie, CBD, olejkach czy diecie. To nie mam przecinka. Mówiąc Ci o stanach zapalnych, które powolutku prowadzą każdego z nas w stronę nowotworu, chcę pomóc Ci zachować lub odzyskać zdrowie. Teraz piłeczka jest po Twojej stronie. Przejmiesz odpowiedzialność za siebie. Uuu, panie. <laughs> Dobra, może wystarczy, nie będę zdradzała więcej na razie. Czyli co, jeszcze raz podsumowując. Piłeczka jest po Twojej stronie. Ja Cię bardzo zachęcam, żebyś chociaż pobrała darmowy rozdział na zielonydetox.pl/książka. Książka była pisana przeze mnie, zaczęliśmy nad nią pracować w zeszłym roku z całym teamem. I teraz jest takie spijanie, już powiedziałabym, śmietanki. W momencie, kiedy ta książka do mnie dotarła, to było takie wow, to niemożliwe, że to się dzieje. Także mam nadzieję, że od razu wpadnie w Wasze łapki, że będziecie czytać i wprowadzać w życie, bo to jest najważniejsze. A ze sklepowych rzeczy, które jesteście? Bo iPhone mówi, że już nie ma baterii. Z takich rzeczy, które się dzieją na sklepie, to przypominam, że niedziela u nas jest zawsze dniem końca promocji i mam kurkumę i pau darco za 199 zł, mamy zestaw herbat, 5 herbat, mamy jeszcze do tego Andrographis z olejkiem i mamy preparat Better, z tego co widziałam, jeszcze są w niższej cenie na stronie widoczne i widziałam też, że pau darco w proszku jest za 99 zł i też jest w sklepie do kupienia. Mam nadzieję, że w poniedziałek dziewczyny już to uporządkują. Także zachęcam Cię bardzo serdecznie, zielonydetox.pl do końca niedzieli. No i co? I polecam kupić sobie tą książkę na majówkę. Osoby, które zamówią w wersji papierowej, dostaną też wersję elektroniczną, tak żeby mogły już zacząć czytać. Można ją otwierać na wszystkich czytnikach, będzie w formacie PDF-u, także tutaj śmiało możecie działać, a wersja papierowa będzie pod koniec maja. O, tyle. Patrzę, czy jeszcze macie jakieś pytania na bieżąco, ale nie widzę. No dobra. To ja przesyłam cudowne buziaki i śmigam dalej do czytania, a Wam życzę cudownej niedzieli i zapraszam na sklep zielonydetox.pl.